Strony Ostry, witam was bardzo serdecznie na moim drugim filmie. Pamiętajcie o subiku, tak jak na pierwszym filmie. No, dobrze jest. 16 poziom. Będziemy różne gierki nagrywać, bo to mój pierwszy kanał na YouTubie. Będziemy bardzo fajne gierki nagrywać. Brookhaven nagramy. Jak będę grał, zobaczycie. Piłka ostrza też. Bladeballa. I będę grał ten. W to dużo youtuberów grało, bo ta gra jest bardzo popularna. I dlatego to nagram, bo ja już dobry jestem nawet w piłkę ostrza i może winka wygramy, bo już mam 8 w Plateballu. Oj, troszkę mało kości złamałem, wiecie? Kto to potwierdzi? Oczywiście na to Robuxów nie wydaję, bo niestety nie mam za dużo. Mam 2 Robuxy tylko. Wiem, bo wydałem na Brookhaven. Spokojnie, nagram filmik, nie martwcie się. Oczywiście jak ktoś to oglądnie, to niech zostawi subika i łapeczkę w górę. Mam nadzieję. Bo jest tak dużo kanałów na YouTubie, że masakra. Teraz łamiemy właśnie ponad stówkę zara. Nagrywamy dalej, bo miałem lekkie cięcie, bo był bardzo malutki wypadek taki, bo mój kolega nagrywał filmik, który niedługo będzie.
Na kanale Miko YouTube.
I to jest najlepszy, jaki może być kanał w Polsce.
20 subików mamy.
No, musicie mu dobić 50 subików, wtedy zrobi 30 subików.
30 subików.
Jak dobijecie mu 30 subów, to kolejny film nagra. Albo w sumie teraz nagra, ale dobra tam. Ale bardzo fajny nagra film.
Budujemy w Minecraft na kreatywnym bananie.
Nie, będziesz grał survival.
Ale ja nie umiem, a ja teraz gram na kreatywnym.
No to graj na kreatywie, a później się za rzeczy wydarzy. Dobra, widzowie, już jestem, bo gadałem właśnie z kolegą.
Ale on cię słyszał. Oni cię słyszeli.
Już 2 minutki nagrywamy, 2,5 minuty. Jestem trzeci najlepszy na serwerze, rozumiecie? Trzeci. A ja w to 2 dni gram, albo tam 3, już nie pamiętam. 2 dni. Mogę nagrać niedługo filmik z moim kolegą. Jak będziemy grać właśnie w łamanie kości. On ma lekko mniej kasy ode mnie, ale tam wiecie jak to.
Właśnie łamiemy te kości i tak myślę sobie. Kiedy tą mapkę kupię? Oczywiście, że trzeba zebrać 2 miliony. A ja mam tylko 1 419 000. Więc to nie jest bardzo dużo. Bo ostatnia mapka kosztuje 10 milionów, więc bardzo dużo. Nie powiem, że to jest mało, tak? Bo ja mam tylko milion. A milion to jest bardzo mało. 123 goście! Spadłem. Ajajaj. No, zepsułem to, ale dobra, widzowie. Lecimy z tym. 21 tysięcy kasy. I...
Ja zaraz będę.
Ok. To powiedz kiedy. Aktywujemy to i lecimy, proszę państwa.
Dobra, już.
Dobra, czekaj.